Witam serdecznie na kolejnym czytaniu. Dzisiaj chciałabym zrobić czytanie, co osoba, o której myślicie, czuje do Was. Chodzi mi tu głównie o takie związki, relacje problematyczne. Będziemy patrzeć też, co można zrobić, żeby poprawić daną sytuację. Zobaczmy najpierw, co ta osoba czuje do Was na poziomie świadomym. Proszę pamiętać, że ja nie robię tutaj grup ani w tym momencie indywidualnego czytania, więc nie z każdym może ten układ rezonować, tak? Zobaczymy, jaką grupę słuchaczy przyciągnie to czytanie. Co ta osoba czuje na poziomie świadomym? Zobaczmy. I mamy kartę Króla Mieczy. Co czuje na poziomie podświadomości? Mamy dwójkę kielichów. Co może ukrywać przed tobą? Mamy kartę Diabła. I co, jakie mm, emocje nim targają? Mamy kartę y, wieży. No, poważnie tutaj wygląda. Zobaczmy w takim razie, co czuje ta osoba na mm, poziomie świadomym. Ta osoba stara się przede wszystkim myśleć logicznie, racjonalnie. Może też bardzo chłodno podchodzić do relacji. Może próbować nie angażować się emocjonalnie. Może również trzymać na wodzy swoje uczucia, kontrolować swoje uczucia, a więc jest to osoba, która jest mało wylewna. Nie oznacza to oczywiście, że ona nic nie czuje, ale może się po prostu dystansować i kierować się przede wszystkim rozumem zamiast sercem. Na poziomie podświadomym No to tutaj mamy ciekawą sytuację, ponieważ mamy dwójkę kielichów, więc w głębi duszy ta osoba ma do Was bardzo silne uczucia i czuje się z Tobą, czuje się z Wami połączona, tak? To przede wszystkim karta miłości, partnerstwa, zrozumienia, emocjonalnej więzi. Więc nawet jeżeli ta osoba na zewnątrz jest chłodna, zdystansowana, to widać tutaj, że w środku czuje coś naprawdę prawdziwego i głębokiego. Co może ta osoba ukrywać tu przed Wami? Mamy kartę diabła. Może to mówić, że karta ta oznacza jakieś toksyczne przywiązania, jakąś obsesję, może zazdrość, jakieś trudne emocje. Więc może być tak, że ta osoba ma wobec ciebie jakąś silnie uzależniającą więź, ale boi się o tym mówić. Może również oznaczać, że ta osoba walczy z jakimiś wewnętrznymi własnymi demonami, może jakimiś lękami, może walczy z jakimiś nawykami, z przeszłością również, które w jakiś sposób wpływają na waszą relację. W wewnętrznych emocjach tutaj dominuje karta wieży. Więc może być sytuacja, że ta osoba przeżywa jakiś wewnętrzny chaos, jakiś wstrząs emocjonalny. Być może ta relacja wywołała w niej jakieś silne zmiany, jakieś przewartościowanie być może, z którymi nie do końca ta osoba sobie radzi. Może czuć również, że coś w tej relacji nie jest stabil, jest niestabilne, tak? I generalnie nie wie, jak mogłaby to naprawić, w jaki sposób mogłaby to naprawić. Zobaczmy w takim razie, Co Wy ze swej strony możecie zrobić, żeby poprawić tą relację, poprawić tą sytuację między Wami? <clears throat> Więc co można tutaj zrobić, żeby poprawić tą sytuację między Wami? Jakie działania przyniosą najlepsze efekty? Mamy kartę Księżyca. Czego unikać? Mamy Asa Mieczy. Co ta osoba może potrzebować od Was? Mamy arcykapłankę. I jaka jest rada tarota? Mamy kartę Słońca. Więc przede wszystkim jakie działania należałoby podjąć? Mamy tutaj kartę Księżyca. A więc przede wszystkim nie naciskać na natychmiastowe odpowiedzi, nie naciskać na tą osobę, żeby uzyskać jasność sytuacji. Ta osoba musi sama dojść do tych swoich uczuć. Księżyc mówi przede wszystkim, że sytuacja nie jest do końca jasna, nie wszystko jest powiedziane, wypowiedziane, nie wszystko jest ujawnione, a emocje są bardzo pogmatwane, więc tutaj tarot radzi, że najlepiej byłoby dać przestrzeń tej osobie do podjęcia jakichś własnych działań, do tego, żeby ona umiała rozpoznać w sobie te emocje, które nią targają i nie działać też na siłę, dać temu czas. Co należałoby unikać, czego nie robić? Mamy Asa Mieczy. No i tutaj właśnie jest informacja, żeby nie wymuszać na siłę żadnych rozmów na, na ostro, nie prowokować żadnych kłótni.
As mieczy to przede wszystkim rozmowa, konfrontacja, taka zimna, chłodna analiza. A teraz pokazuje tu tarot, że ta osoba nie jest gotowa na, na wszelkie trudne pytania. Nie jest gotowa też na to, żeby ostatecznie podjąć decyzję. Jeśli będziecie chcieli jakichś wyjaśnień od tej osoby, to należałoby podchodzić w sposób taki bardzo łagodny, bez żadnej presji, nie wymuszać niczego na tej osobie. Czego ta osoba potrzebuje od Was przede wszystkim? No i tu mamy arcykapłankę, a więc potrzebuje od Was spokoju, tajemniczości, głębi, intuicji. Kapłanka mówi, że być może powinniście, powinnyście skupić się bardziej na swojej intuicji, nie, nie, nie zdradzać wszystkiego od razu, mieć w zanadrzu jakąś informację i pozwolić, żeby ta osoba powoli odkrywała pewne rzeczy i dzięki temu będzie skłonna mówić, czego tak naprawdę chce. Więc tu jest taka informacja, że nie trzeba jakby wszystkiego ubierać w słowa, tak? Nie trzeba też wszystkiego analizować całej sytuacji. Czasem najlepsza jest właśnie ta cisza i, i, i ten spokój, tak? Po to, żeby ta osoba sama mogła wyciągnąć odpowiednie wnioski. Rada tarota to karta Słońca. Więc tutaj przede wszystkim dla Was informacja, żeby być sobą przede wszystkim, żeby być szczęśliwym, okazywać to szczęście na zewnątrz, żeby nie pozwalać również na to, żeby ta relacja odebrała Wam w jakiś sposób radość życia.
Cieszenie się tym życiem, pokazywanie też tej osobie, że jesteście osobami pogodnymi, osobami, które mają pasję, osobami, które podchodzą z optymizmem do, do życia, tak? Nie pozwolić, żeby ta relacja też odebrała Wam radość życia. Jeżeli ta osoba ma wrócić lub ta osoba ma się zmienić, to będziecie w stanie ją przyciągnąć jedynie poprzez właśnie tą swoją pozytywną energię, ten wewnętrzny taki blask, a nie pokazując smutek, czy desperację, czy też no, czasami depresję, tak? Więc co ta osoba tak naprawdę czuje? Widzimy, że na zewnątrz ma tutaj bardzo chłodny i logiczne podejście do wszystkiego, ale w środku mamy dwójkę kielichów, a więc czuje bardzo silną więź z wami. Może ta osoba mieć jakieś wewnętrzne blokady, jakieś wewnętrzne demony, nawyki, być może uzależnienia, które no, mocno ją blokują w tej relacji. Na pewno przeżywa jakiś wewnętrzny chaos, nie wie, na czym stoi, nie wie, jak sobie poradzić z tymi problemami. Przeżywa jakiś wewnętrzny wstrząs, może sytuacja ją po prostu przerosła. Co można zrobić w tej sytuacji? Karty radzą, żeby nie naciskać na tą osobę, pozwolić tej osobie samemu dojść do, do tych emocji, nie wywoływać też konfrontacji, czy też jakichś trudnych rozmów na siłę, nie prowokować żadnych kłótni z tą osobą. Ważne, żeby zachować tą dozę tajemniczości, być spokojnym w stosunku do tej osoby i tutaj też nie odkrywać wszystkich kart od razu, tak? Nie mówić o tym, co zrobicie, jeżeli ona postąpi w ten czy w inny sposób. I skupić się przede wszystkim na swoim szczęściu, na tej pozytywnej energii, bo mamy kartę Słońca.
Zobaczmy jeszcze, co ta osoba chciałaby Wam powiedzieć, gdyby nie targały nią te lęki i obawy, gdyby nie była zamknięta tak bardzo na wyrażanie uczuć, co ta osoba by chciała powiedzieć. Obawiam się, że jest już za późno na podjęcie działań. Teraz muszę się uzdrowić i skupić na miłości własnej. Tu nie chodzi o ciebie, tylko o mnie. Sprawiasz, że sprawy stają się trudniejsze niż powinny. <clears throat> Więc ważny jest tutaj ten spokój, zachowanie tego właśnie spokoju, o którym mówiłyśmy. Jesteś lepszą osobą ode mnie. Nie jestem ciebie godny. Tak myśli ta osoba. I ostatnia. Nigdy więcej nie pozwolę ci płakać. Naprawię to. Czyli potrzebny jest czas tej osobie na to, żeby przemyśleć swoje dalsze decyzje. To wszystko, co dla Was dzisiaj mam w tym czytaniu. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.